Caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.
Witam serdecznie, kochani, Natural Fit Passion. Dzisiaj interwał na kończyny dolne, czyli dzisiaj katujemy nasze nogi. Bardzo ważne. Jak zawsze Wam podkreślam, że nogi noszą nas przez całe życie. Kochani, dzisiaj interwał 50 sekund skakanka. Dzisiaj przyrząd to jest tylko i wyłącznie skakanka. Mam nadzieję, że dostępna u każdego z Was. Nie jest to drogi sprzęt, jeżeli chodzi o zakup. Ptaki pięknie śpiewają. Jesteśmy w bardzo fajnym miejscu. 50 sekund i później wykonujemy 10 przysiadów, ale to są przysiady z pulsami, czyli wzmacnianie izometryczne. Zobaczycie, kochani, że brzmi fajnie, ale naprawdę jest to ciężki trening. A nam chodzi o to, aby wykonywać trening niezbyt długo, ale aby ten trening dawał nam dużo, dużo korzyści. Więc zaczynamy, nie przedłużając. Zapraszam do treningu razem ze mną. Także skakanka i zaczynamy 50 sekund na skakance. Skaczemy tak, jak potrafimy. Jeżeli potrafimy szybciej, oczywiście przyspieszamy sobie, tak? Tak jak potrafimy i jedziemy.
Nie, normalnie jeszcze rób. Jeszcze 20 sekund.
Moja żona mi tutaj <laughs> instruuje mnie tutaj, moja żona, bo nie mam czasomierzu.
Tylko patrz, jak ci piersiowy skacze, wiesz? <laughs> Czujesz to? Jeszcze 5 sekund. Już.
Ok, odkładamy szybciutko i przechodzimy, kochani, zobaczcie, może pokażę wam bokiem najpierw. Przechodzimy, przysiad i trzymamy. Raz. Delikatny puls. 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Od razu przechodzimy do skakanki. Tak, 4 serie. Hop i zaczynamy. Oczywiście tak jak potrafimy. Fajnie jest przyspieszać coraz, niech to będzie nasz interwał na nogi. Tu izometria, tutaj mamy typowy trening aerobowy, interwałowy.
Jeszcze 17 sekund.
Już.
Ok, odkładamy. Robię przodem, zobaczcie. Hop, i jedziemy. Raz i jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Brzucho napięte, pamiętajmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I od razu przechodzimy do skakanki. Już odczuwamy naprawdę dobrze nogi. Zostały dwie serie.
Jeszcze 20 sekund.
Pamiętajmy, 50 sekund. Skaczemy sobie możemy włączyć stoper. Albo może nam małżonek, albo małżonka, albo nasze dzieci nam policzą chętnie czas. Wszyscy się zajmą. Wtedy wszyscy będą zajęci czymś pożytecznym. I wspólna zabawa.
Już.
Ok. Przechodzimy. Usiad i jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I została nam ostatnia seria.
Ale po takim treningu na następny dzień mogą się pojawić bóle mięśniowe.
Będą na pewno, ale to są takie zdrowe i sympatyczne bóle. Oj, jedziemy. Lekkość, pamiętajcie, ale nogi nam odwdzięczą się naprawdę lekkością w przyszłości, lepszą siłą funkcjonalną, nie będziecie mieli problemów ze stawami, naprawdę. Mięśnie się naprawdę bardzo fajnie wzmacniają. W bardzo krótkim czasie. Oczywiście ten trening się nawarstwia, dlatego proszę się nie poddawać. A jeżeli będziecie mieli słabości, to na kanale zapraszam do mnie, będę was motywował. Uwielbiam to robić. Jak to mówią moi znajomi, jestem super motywatorem. A to największy prezent, jaki mogłem dostać od Pana Boga, motywować innych ludzi. Jest to czymś naprawdę świetnym.
Jeszcze 10 sekund.
Moich uczniów, moich podopiecznych. Teraz jak rozmawiając, mam dodatkową energię do pracy.
Już.
Już, o, to szybko minęło. Widzicie, jak to szybko mija? Przodem. Hop, jedziemy. Raz, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nawet wrona rozmawia z nami. 8. Jest pełna podziwu.
Kibicuję ci.
Kibicuję, dokładnie. 10. Kochani, tak wyglądał nasz krótki interwał na nogi, czyli killer dla nóg. Kochani, mam nadzieję, że trening Wam się podobał. Zapraszam, widzicie, endorfiny się unoszą w powietrzu. Nawet ptaki są za nami. <laughs> Natura nam sprzyja. Piękna pogoda. Pozdrawiam Was serdecznie. Natural Fit Passion.